Serdecznie. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym, jak nauczyć się widzieć, ponieważ fotografia nie polega na pikselach. Fotografia, dobra fotografia, taka fotografia, która zapada w serce i w pamięć, polega na umiejętności widzenia. Ja swój rozwój nauki widzenia kształtowałam przez wiele, wiele, wiele lat. Może dlatego, że jak gdyby w moich <laughs> czasach młodości albo tej wczesnej dojrzałości internet nie zdominował tak bardzo świata wizualnego, czy internet nie był źródłem dostarczającym wrażeń estetycznych, tak, dostarczających obiektów, które wpływają na nasze wrażenia artystyczne. Niestety epoka internetu, <clears throat> oczywiście nie mówię, że internet jest zły, tylko zawsze będę mówiła, że sposób, w jaki ludzie korzystają z internetu, jest zły, ale internet jako sam w sobie jest oczywiście genialny. Natomiast ten brak umiejętności widzenia rzeczy poza ekranem jest moim zdaniem tragedią, która doprowadza do tego, że wszystko się coraz bardziej staje puste, powiedziałabym, <laughs> tak? Technologicznie doskonale obrobione. Mamy tutaj na myśli AI, czyli Artificial Intelligence, czyli sztuczną inteligencję, która bardzo mocno wchodzi w technologie różnego rodzaju. Gdyby nie chcę o tym mówić, ale chcę powiedzieć Wam, jak się nauczyć widzieć, ponieważ umiejętność widzenia, umiejętność zobaczenia malutkiego szczegółu lub umiejętność zobaczenia jakiegoś nawet nie malutkiego szczegółu, tylko elementu w tym, na co patrzymy na co dzień. Zobaczenie tego, nazwijmy to innymi oczyma, albo zobaczenie tego oczami, nazwijmy to dziecka, który pierwszy raz coś widzi i jest zachwycone, oszołomione, z buzią otwartą, bo widzi coś pierwszy raz. Natomiast my tą umiejętność, tą świeżość zatraciliśmy. Pozbawiliśmy siebie na własne swoje żądanie, z wyniku swojej własnego lenistwa, czegoś, co się nazywa strefy komfortu. Przestaliśmy, myślę, że większość ludzi po prostu przestała chcieć się rozwijać. Ja się uczyłam patrzenia, chodząc na różnego rodzaju wystawy, do muzeów. W momencie, kiedy internet już mocno wszedł, byłam, pamiętam, też przyklejona do tej pierwszej, jak gdyby takiej platformy, która się nazywa Tumblr, czy w tej chwili już prawie zapomnianej.
Gdzie bardzo mnie interesowały wnętrza, bardzo mnie interesowała architektura, bardzo mnie interesowały natura w sensie kwiatów jako takich, czyli może też dlatego, że we wczesnej młodości, zanim mi powiedziano, że ja się nie nadaję do tego, żeby być malarzem, też miałam próby tego rodzaju właśnie, żeby zacząć malować. Dzisiaj dzięki Bogu mam czas na to i mogę sobie pozwolić i gdzieś tam te akwarelki w celach terapeutycznych też sobie uskuteczniam. Sztuka patrzenia jest możliwa do wytrenowania, tak? Można się nauczyć patrzeć. Ja zaraz Wam pokażę kanał, który warto dodać do obserwowanych. On jest dostępny i na Facebooku, i na Instagramie. I pokażę Wam zaraz kilkanaście zdjęć z tego kanału, żebyście mogli, żebyście znaleźli ten punkt odniesienia, że piękno jest w prostocie, tak? Że piękno, że tak naprawdę im mniej, im mniej w kadrze, nazwijmy to w ten sposób, tym bardziej można ten jeden element, tą jedną rzecz, jedną scenę, jedną emocję pokazać. Dobra fotografia nigdy nie będzie polegała na obróbce technologicznej czy przy użyciu software'a takiego czy innego. Ja nie mówię, że software'y są złe, software'y są fajne, software'y są ok do pewnego rodzaju takiego delikatnego jakiegoś podciągnięcia pewnych rzeczy, ale gwarantuję Wam, że z biegiem czasu nauczycie się robić zdjęcia i nie będziecie martwić się, że te zdjęcia są nieostre w rozumieniu cyfrowego odbioru, tak? Myślę, że ten kanał pokazuje też również innego rodzaju podejście do fotografii i że umiejętność rozróżnienia, co jest elektronicznie obrobione i nie jest naturalne, a co jest piękne, bo jest pokazane w świecie naturalnym bez tej całej obróbki technologicznej, że różnica jest na poziomie emocjonalnym. To jest tak, jak gdyby powiedziałabym, porównałabym, użyję przykładu z życia codziennego, Jak idziemy gdzieś, czy to załóżmy jesteśmy, na przykład mężczyzna idzie gdzieś do pubu jakiegoś, czy gdzieś tam do dyskoteki i spotyka przepięknie wyglądającą dziewczynę, która jest potem rano okazuje się, jak zmyła cały makijaż, no jest nie do poznania. Wydaje się, że to nie ta sama dziewczyna. <clears throat> I na tym właśnie, i to jest ta różnica, tak? Ta różnica, coś, co jest blichtrem, coś, co jest doszlifowane, coś, co niekoniecznie będziemy chcieli zatrzymać. Moim takim, okej. Zanim przejdę do tego, co moim, pokażę Wam ten kanał, żebyście mogli sprawdzić, czy warto go dodać do obserwowanych, żebyście mogli, patrząc na te zdjęcia, które tam są pokazywane, nie wszystkie, ale moim zdaniem 80% zdjęć są to po prostu zdjęcia fantastyczne, genialne, na których można wzorować swój, kształtować swój zmysł estetyczny w sensie fotografii. Ok, zapraszam. To jest ten kanał, o którym Wam wspomniałam i który chcę, żebyście wzięli pod uwagę, czy warto obserwować ten kanał. On się nazywa, link do tego kanału zostawię pod nagraniem. Simple is beautiful photography. Simple is beautiful. Proste jest piękne. Czyli fotografia tego, co jest proste, bo proste jest piękne. Tutaj jest również link do nich na Facebooku, potem sobie przejdziemy. Natomiast to są oni, tak? To jest ten kanał. Chcę Wam pokazać zdjęcia, jakie oni publikują. Powtarzam, nie wszystkie zdjęcia jak gdyby przemawiają do mnie, ale 80% tych zdjęć dla mnie jest tym, czym fotografia jest dla mnie. Tym, na czym fotografia polega. Myślę, że bardzo warto by było, gdybyście sobie obserwowali ten kanał i gdyby patrząc na ich zdjęcia, które nie ich zdjęcia, ale zdjęcia, które oni umieszczają. I zobaczcie, to zdjęcie <clears throat> jest absolutnie nieostre, tak? Zobaczcie, ile tu jest szumów, jakby ci masochiści ISO i pikseli powiedzieli. Niemniej jednak zobaczcie, ile to zdjęcie mówi. Jak to zdjęcie, na podstawie tego zdjęcia można książkę napisać całą, żeby opowiedzieć, żeby dać. To zdjęcie jest źródłem wszystkiego.
Idziemy dalej, tak? No, powtarzam, nie wszystkie. Zobaczcie, jaka prosta rzecz, tak? Dziewczyna stanęła, przykryła słońce, zakryła słońcem. Czy to się nazywa silhouette? Nie wiem, jak to się po polsku nazywa, gdzie światło padające z tyłu daje nam cień z przodu. Bardzo prosta kompozycja. A jakże fantastyczna, no naprawdę fantastyczna. Idziemy dalej, tak? Okej. Bachorki, weźmiemy bachorki. To nie jest ostre zdjęcie, tak? <laughs> Ale zobaczcie, zobaczcie, ile różnych osobowości na jednym zdjęciu możemy tutaj zobaczyć. Dalej idziemy. No to zdjęcie jest bardzo sławne już oczywiście. Oni pokazują również w momencie, kiedy umieszczają zdjęcia na swoim kanale, oni pokazują również, kto jest autorem tego zdjęcia. No zdjęcie jest genialne i też, uwaga, uwaga, nie jest ostre, tak? Nie jest pikselowo doskonałe. Idziemy dalej, tak? Fantastyczne, absolutnie fantastyczne. Ktoś, kto zrobił, oczywiście Steve McCurry, no nie może być inaczej. Mistrz świata w pokazywaniu emocji na twarzy ludzi. I nie tylko, okej. Proszę bardzo, zobaczcie te zdjęcia. Dlatego namawiam Was do obserwowania. Tutaj jest adnotacja, że fotograf jest nieznany. No po prostu jest to, nie wiem, ile lat to zdjęcie będzie miało, 80 może? A może jeszcze, no pewnie jest 8 na początku, może zaraz po wojnie w zeszłym stuleciu, nie wiem. Jest po prostu genialne, bo to zdjęcie pokazuje historię. To zdjęcie pokazuje to również zdjęcie trębacza, tak? Czekającego na wyjście na koncert, 1958 rok. Louis Armstrong, trębacz. No kto nie zna Louis. I widzicie, te zdjęcia, one, które są tutaj pokazywane i o czym ja chcę wam powiedzieć na podstawie tego kanału, oglądając zdjęcia, które oni umieszczają, zdecydowanie jest to fantastyczne, absolutnie fantastyczne źródło do wyrobienia sobie poczucia estetyki fotograficznej, czyli estetyki kadru, estetyki zawartości tego, do czego powinniśmy dążyć, ucząc się widzieć, tak? Ucząc się widzieć. Nie ma tu zdjęć obrobionych. Większość z tych zdjęć to są zdjęcia Może nie większość, ale duża część tych zdjęć są to zdjęcia pochodzące z aparatów absolutnie analogowych, tak? Więc nie ma tutaj mowy o pikselach tak zwanych, tak? No, zdjęcie te jest absolutnie teoretycznie, ktoś by powiedział, że jest przejaśnione, że ekspozycja zła. I co z tego, tak? I co z tego? Estetyka jest fantastyczna. A dalej idziemy. Macie tutaj mnóstwo, absolutnie mnóstwo, mnóstwo, proszę bardzo. Fantastycznie. Estetyka, pojęcie szarości, jeden punkt centralny koloru. I to robi, po prostu to robi. Jeżeli natomiast te zdjęcia tu pokazywane nie przemawiają do Was lub nie pokazują Wam, pokażę zaraz Wam absolutnie, absolutnie genialne moim zdaniem zdjęcie. Jest po prostu przepiękne, fantastyczne, ponieważ te zdjęcia tutaj, umieszczane przez nich, pokazują historię. Za każdym, to zwłaszcza gdzie mamy ludzi obecnych, na każdym tym zdjęciu, no to jest absolutnie ustawione w sensie fotografa zdecydowanie profesjonalnego, bo on skomponował taką kompozycję, żeby móc ją ustrzelić, zrobić fotografię. Te zdjęcia tutaj pokazane przez nich, czy umieszczane przez nich, pokazują pewnego rodzaju historię. Do każdego tego zdjęcia można dopowiedzieć historię, zrobić z tego historię, napisać opowiadanie, nakręcić nawet film na podstawie tych historii, które są tutaj pokazane. Namawiam Was z całego serca, żebyście, no to ujęcie jest po prostu genialne, tak? I zobaczcie, też to zdjęcie nie jest ostre, <laughs> nie ma pikseli nad pikselami tutaj. Namawiam Was do tego. Takie zdjęcie możecie sami zrobić. To zdjęcie jest genialne. Jest zdjęcie oczywiście przy maksymalnie otwartej przesłonie, czyli bardzo mocno, bardzo mocno obiektyw otwarty. Myślę, że to było zrobione obiektywem powyżej 50 mm, ogniskowej powyżej, ponieważ jest dosyć duża kompresja f1.8, może f2, może 1.4, 50 mm ze względu na kompresję, albo nawet 80, albo 80, 85 mm ogniskowa. I to zdjęcie, takie zdjęcie możecie spokojnie Zacząć takie zdjęcia możecie absolutnie zacząć robić, tak? Tu uchwycenie, tak naprawdę trudno powiedzieć jest o co tutaj chodzi, czy to jest refleks w wodzie, czy odbicie szklane. Okay. Tak to wygląda. Namawiam Was do obserwacji tego kanału. Wejdźmy sobie jeszcze na Facebooka, bo może nie każdy z Was, nie wszyscy mają. Zobaczymy, co tutaj na Facebooku, jak oni wyglądają. Okay. Simple is beautiful photography. Piękne jest, proste jest piękne. Prostota jest piękno jest w prostocie, tak? Nawet mi się wydaje, że nie potrzeba tutaj zbyt wiele mówić, żebyście, mam nadzieję, zrozumieli to, co ja Wam chcę pokazać, do czego ja Was chcę namówić dla Was, dla Waszego rozwoju, dla Waszego wyrobienia sobie poczucia estetyki, tak? Myślę, że to by było chyba na tyle. To, co zanim pokazałam Wam ten kanał, to co chciałam powiedzieć, to że moim zdaniem estetyka fotografii czy estetyka w sztuce polega na subtelności, nie na uderzeniu i zaszokowaniu, nie na walnięciu obuchem w głowę i o Jezu i bycia oszołomionym. Nie. Oszołomienie a zachwyt to są dwie różne rzeczy. I tak jak tytuł tego kanału, czy nie wiem, jak to powiedzieć, proste jest piękne, to co jest piękne jest proste lub piękno jest w prostocie. Myślę, że estetyka polega na subtelności, i ta umiejętność, którą namawiam Was do tego, żebyście w sobie wyrabiali, żeby była skoncentrowana na jednym szczególe, a nie na przeładowaniu. Ja klasyfikuję zdjęcia w sensie takim zachwytu mojego. Czy chciałabym mieć takie zdjęcie u siebie w domu? Czy powiesiłabym takie zdjęcie u siebie na ścianie, tak? Dla mnie to jest takim papierkiem lakmusowym estetyki czy piękna zdjęcia. Pamiętajcie, że Jeżeli możecie zaprzestać oglądania, używania internetu w sensie oglądania wpuszczania do głowy wizualnych obrazów związanych z sztuką, fotografią czy pewnego rodzaju artyzmem z internetu przez tydzień czasu. Jeżeli potraficie to zrobić i przez ten tydzień czasu, jeżeli zaczniecie chodzić do księgarni i zaczniecie wertować albumy fotograficzne, albumy malarskie, jakie wpadną Wam w ręce, nie szukajcie czegoś szczególnego, idźcie do Empiku czy jakiejś innej księgarni. Idźcie tam na ten dział, gdzie są albumy fotograficzne i weźcie pierwszy z brzegu. Poświęćcie sobie taki czas. Pierwszy z brzegu album. Życie Was pokieruje, jak podejmiecie decyzję o tym, że chcecie się rozwijać, że chcecie rozwijać swoją umiejętność widzenia, swoją subtelność, swoje poczucie czy swój zakres estetyki, to życie da Wam fantastyczne, fantastyczne narzędzia i podpowiedzi i kierunki. Jeżeli tylko rzeczywiście taką decyzję podejmiecie, to nie martwcie się, jak to będzie dane, kiedy to będzie dane, bo to wszystkie te narzędzia, te wskazówki i te drogowskazy zostaną Wam podane, pokazane, podsunięte pod nos. Nawet się potkniecie o nie <laughs> czasami, jak będziecie bardzo gdzieś zagapieni, nie w tą stronę, co trzeba. I życie Wam da absolutnie wszystko, co jest potrzebne do tego, jak już tylko podejmiecie decyzję, że chcecie się rozwijać. Więc z całego serca Was namawiam do tego, do zaprzestania szukania idealnego elektronicznego obrazu, tak? Nie wiem, jak to powiedzieć, digitalnego obrazu. Natomiast namawiam Was do tego, żebyście otworzyli swoje serca, żebyście przestali intelektualizować, żebyście przestali szukać dziury w całym i zaczęli trenować patrzenie sercem, zaczęli trenować, żeby wasz obiektyw, wasz aparat był takim kanałem, który pokazuje sposób widzenia poprzez wasze serce, tak? Patrzcie sercem, nie patrzcie rozumem. Patrzcie na to, co was otacza poprzez energię górnolotnie może zabrzmi, energię miłości, którą macie w sobie. Kiedyś gdzieś tam na drodze mojego jakiegoś rozwoju takie fantastyczne powiedzenie gdzieś usłyszałam, które nie jest łatwe do zaadoptowania, a które brzmi tak: jak nie wiesz, co zrobić, to zapytaj się, co zrobiłaby miłość.
Jak nie wiesz, jak patrzeć na, sparafrazuję to teraz, jak nie wiesz, jak patrzeć na fotografię, czy na obiekt, który chcesz fotografować, lub na zakres obiektu, który chcesz fotografować, czy to będzie krajobraz, czy to będzie street photography, czy to będzie portret, czy to będzie martwa natura, martwa natura w sensie kwiaty nie są martwe, ale tego rodzaju rzeczy, to zacznijcie się zastanawiać, jak by na to popatrzyła miłość, tak? Czyli starajcie się zobaczyć w tych elementach, na które patrzycie, to, co by miłość zobaczyła, jak patrzy na dany obiekt. Myślę, że to można porównać do tego, jak matka, jak rodzic, tak? Patrzy na malutkie dziecko i widzi tylko to, co jest piękne. I do tego właśnie Was namawiam, żebyście tak zaczęli patrzeć na świat, który Was otacza i na te obiekty, które chcecie sfotografować. Patrzcie poprzez pryzmat tego, jak miłość by patrzyła i co by chciała pokazać w tym obiekcie lub w tym człowieku lub w tej scenerii, która poprzez wasz obiektyw, waszą matrycę, wasz aparat znajdzie się potem gdzieś tam w internecie do pokazania innym ludziom. Ok? To by było na tyle dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję za czas spędzony ze mną. Życzę Wam bardzo dużo samomotywacji, tego, żeby Wam się chciało chcieć, żebyście nie byli leniwi, żebyście wyszli ze swej strefy wygodnictwa, tak? Bo jest to trochę przekłamane tłumaczenie. Ogólnie się mówi, używa się z tego, co ja słyszę w Polsce, tłumaczenie comfort zone jest tłumaczone jako strefa komfortu. Nie. To jest strefa wygodnictwa. Czyli tak naprawdę strefa lenistwa. Namawiam Was do wyjścia poza tą strefę i jak wyjdziecie, to wtedy zaczną się dziać fantastyczne, magiczne rzeczy na Waszej drodze rozwoju jako fotografowie i nie tylko. Zapraszam serdecznie do kolejnych nagrań. Na dzisiaj kończę. Serdeczności. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję ślicznie.